No, jesteśmy w półfinale, w którym gra Krzysiek Zasławski z Legnicy. Przypomnę, że w ćwierćfinale pokonał Michała Bodzionego, jedenastokrotnego mistrza. A po drugiej stronie Marek Pasiecznik z Lubina. On w grupie ograł Darka w twardym meczu. Gramy jednego seta i rezultat jest trzy trzy. Krzysiek serwuje na Marka. O, ładna akcja. Krzysiek, weź ją, bo za blisko raczej. Niebezpiecznie. trzy trzy przewaga Krzyśka. Legnica na Lubin. Półfinał sześćdziesiątego pierwszego Rosenhof Darek Cup. Ajajaj. Równo.
No i wiemy, że tenis jest grą błędów. Wcześniej czy później po jednej z dłuższych wymian ktoś tam się przeliczy. Krzysiek serwuje na cztery trzy. Oj. Podwójny błąd. Łatwo dostał, łatwo oddał, tak? No, wyrzucił. No nie. Ale może. No, ostro teraz, przez środek. Kto kogo przewiezie? Kto kogo przewiezie? O, ładnie. A, wyrzucił to. No i to była piłka na gema, czyli Ma- Marek zbreakował.